Osiedle Podolany jest położone przy ulicy Strzeszyńskiej sześćdziesiąt siedem, zaledwie piętnaście minut od centrum Poznania. Tuż obok będzie się mieścił hotel z przestronnymi salami konferencyjnymi, restauracjami, centrum odnowy biologicznej i spa. Osiedle tworzy kompleks sześciu budynków mieszkalnych oraz nowoczesny hotel. Balkony i tarasy skierowane są na południe, dzięki czemu mieszkania są słoneczne i jasne. Wszystkie lokale są wykończone zgodnie z autorskim projektem architekta wnętrz. Stosowane materiały, naturalny kamień i drewno, zapewniają najwyższy standard. Każdy z mieszkańców ma także wpływ na wyposażenie i wygląd kuchni i łazienek. Wszystkie budynki mieszkalne mają pięć kondygnacji, a w każdej klatce do dyspozycji mieszkańców jest przeszklona winda. Na terenie osiedla funkcjonuje prywatne przedszkole z wewnętrznym i zewnętrznym placem zabaw, prawdziwym rajem dla dzieci. Z osiedlem sąsiaduje także rodzinny kompleks rekreacyjny.
Świetna lokalizacja, rozwinięta infrastruktura i wysokiej jakości wykończenie sprawiają, że osiedle Podolany to doskonała inwestycja.